Rzadko zdarza się, że prowadzący obrady Sejmu marszałek włącza się aktywnie do dyskusji. Jednak tym razem Krzysztof Bosak nie wytrzymał i musiał powiedzieć, jak jest po tym, jak PiS i P O tylko przerzucało się winą za to, że energia w Polsce jest droga. Wicemarszałek z Konfederacji nie chciał pozwolić, by przez tą nawalankę polityczną Polacy nie usłyszeli, do czego doprowadzili politycy, którzy nieudolnie zarządzali i zarządzają naszym krajem.
Jako ostatni do pytań zapisałem się ja i chciałbym w ramach swojej szansy na pytanie powiedzieć, wyrazić swoją solidarność z wyborcami, z Polakami, którzy musieli wysłuchać tych czterdziestu pytań, w których wzajemnie oskarżacie się o to, kto jest winny wzrostu cen za prąd. Chciałbym zgodzić się z oboma stronami. Tak, jesteście winni wzajemnie i większość PiSu, która wdrażała przepisy, kiedy przez osiem lat rządziła, unijne, prowadzące do wzrostu cen prądu i wygaszania elektroenergetyki opartej na węglu, te porozumienia społeczne, tak zwane zawarte ze związkami zawodowymi, co do których ostatnio wasi byli członkowie rządu w randze wicepremierów, wiceministrów wypowiedzieli się, że w momencie ich zawierania wiedzieli, że one były niewykonalne i że nikt tego nie dotrzyma i że wiedziały to, co ciekawe, obie strony. Jak również druga strona, która przecież rządziła wcześniej przez osiem lat. Wszyscy solidarnie wdrażacie politykę unijną, która prowadzi do zmuszenia państwa polskiego do stworzenia regulacji polegających na sprzedawaniu prądu powyżej ceny jego wytworzenia, do uczestniczenia w systemie europejskiej spekulacji na sztucznie wymyślonych z powietrza tak zwanych certyfikatach emisji C O dwa i na niszczeniu tak naprawdę stabilności polskiego systemu elektroenergetycznego.
Krzysztof Bosak zaapelował wręcz do największych partii, by mieli odwagę przyznać się do tego, do jakiej zapaści doprowadzili polską energetykę. Szczególnie do tego, jak powinna być prowadzona polityka w tym zakresie i jak odbiega od tego, jak to wyglądało i wciąż wygląda.
Chciałbym, żebyście mieli odwagę powiedzieć wyborcom wprost, że nie da się całego systemu oprzeć na O Z E. Chciałbym, żebyście mieli odwagę powiedzieć wprost, że w podstawie systemu elektroenergetycznego muszą pracować źródła stabilne, co już pan minister mi tu przyznaje, węglowe, gazowe lub atomowe. Chciałbym, żebyście mieli odwagę powiedzieć wprost, że zarówno poprzedni rząd Platformy przez dwie kadencje, jak i rząd PiSu pozorował budowanie elektrowni atomowej, że nie mamy do tego momentu zawartego jako państwo polskie kontraktu na budowę elektrowni atomowej, wbrew temu, co podały media, a tylko niezobowiązujące na razie nikogo do niczego porozumienia na tak zwane projektowanie. Bądźcie wobec ludzi uczciwi i poza tym, że jesteśmy skazani na to, że w wyniku polityki unijnej i waszej mamy najwyższe ceny energii w Europie, jesteśmy skazani także na tak zwaną lukę mocową, która będzie maskowana przed społeczeństwem, tak jak w tej chwili maskowane przed społeczeństwem są ceny energii przez tarcze, Tak będzie maskowana również luka mocowa przez tak zwane stopnie zasilania i wyłączanie prądu dla przemysłu i odstraszanie z Polski inwestorów, którzy już się stąd zaczynają wycofywać. Dziękuję.
Wcześniej w podobnym tonie wypowiadał się wolny republikanin Marek Jakubiak. Kandydat na prezydenta w swoim wystąpieniu przestrzegał przed polityką klimatyczną, która polega na oszukiwaniu Polaków i wprowadzaniu niekorzystnych dla Polski rozwiązań.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, procedujemy ustawę, która ma ulżyć Polakom. Tylko pytanie brzmi, czy aby na pewno? Czy aby na pewno najdroższy prąd w Europie jest czymś, z czym powinniśmy się pogodzić? Czy powodem tych wysokich cen jest dobra wola dzisiejszych możnowładców Rzeczypospolitej, czy też po prostu zwyczajnie wplątanie się w jakieś zielone łady, które Polskę, która oparta jest o siedemdziesiąt procent karbonu, czyli węgla, naszego narodowego skarbu, czy wplątanie się w ten cały układ jest dla Polski rozwiązaniem? Czy to jest aby dobre? Czy ciepło z węgla dzisiaj filtrowanego podczas spalania do tego stopnia, że nie przynosi żadnych praktycznie skutków ubocznych, jest porównywalne z gazem? Czy aby na pewno sekowanie tego wszystkiego i nagminne walczenia, walczenie z polskim złotem jest dla Polski dobre?
Poseł Jakubiak zwrócił uwagę na to, że obecni rządzący próbują teraz sztucznie obniżać opłaty za energię ze względu na wybory prezydenckie, które będą miały miejsce w przyszłym roku. Wtedy dopiero odczujemy, jak tragiczna jest obecnie sytuacja w Polsce.
Otóż, proszę Państwa, mam dla Państwa złą odpowiedź na te wszystkie retoryczne pytania. Proszę Państwa, dzisiejsza ustawa w ogóle o energii elektrycznej i cenach w istocie nie, e, e, nie mówi. Ta ustawa jest dlatego, że są wybory w maju. I dlatego też postanowiono zawiesić nam te podatki nowe, to nowe opłaty dla przedsiębiorców, dla obywateli i dla samorządów, po to, żeby nie było zadymy przed majowymi wyborami. Oczywiście przez przypadek Międzynarodowy Fundusz Walutowy również wskazał, że nowe podatki, które trzeba wprowadzić, będą od jesieni przyszłego roku.
Marek Jakubiak zaapelował do Polaków, by nie dali się nabrać na kłamstwa rządów Tuska, który będzie robić wszystko do wyborów, by zwieść nas, by tylko oddać głos na jego kandydata. Później w nagrodę podniesie ceny i podatki.
Oczywiście również nadmierny deficyt przez Unię tak bardzo nietolerowany będzie tolerowany do jesieni przyszłego roku, proszę Państwa.
Więc co by nie powiedzieć, chcę Polakom powiedzieć jedną rzecz. Nie dajcie się państwo zwieść w te wszystkie dyrdymały polegające na tym, że przez parę miesięcy będziemy mieli taniej, a potem będzie lepiej. No nie. Ma być tak, jak jest dzisiaj do wyborów majowych, a po majowych wyborach nawet potop. Więc szczerze powiem, majowe wybory, proszę państwa, są dowodem na to, jak, jak takie sytuacje będą miały miejsce w Polsce. Wybory musimy wygrać.
A jeśli chodzi o wypowiedzi posłów PiS i K O, to przygotowaliśmy przykładowe wypowiedzi. Zbigniew Kuźmiuk z partii Jarosława Kaczyńskiego oskarżał rząd o to, że wyrzucili do kosza wszystkie doskonałe ustawy, które przygotowali, jednak z jakiegoś powodu nie wprowadzili ich, kiedy mieli władzę.
Parę zdań naj, najpierw poświęcę ustawie obywatelskiej. Zebraliśmy sto czterdzieści tysięcy podpisów i dzisiaj niestety po pół roku te podpisy zostały tak naprawdę decyzjami większości rządowej wyrzucone do kosza. Tak, proszę Państwa, szanowane są wasze podpisy i dążenie do tego, żeby energia była dla Polaków tańsza. Mówię o tym z ogromnym smutkiem, ale tak właśnie się stało.
Poseł Kuźmiuk zaatakował także rząd za to, że w swoim projekcie tarcz kosztem za to obciążył Orlen, przez co akcje tej spółki osiągają najniższe poziomy od dawna, a zyski w porównaniu do złotej ery Obajtka są minimalne.
Proszę Państwa, przygotowaliśmy w grudniu poprzedniego roku kompleksowy projekt ustawy mrożącej ceny nośników energii. Państwo w grudniu poprzedniego roku rządząca koalicja ten projekt odrzuciła. Wprowadziła swój, wprowadziła swój, obciążając kosztami tylko Orlen. W rezultacie od połowy roku mamy wzrost cen energii o dwadzieścia do trzydziestu procent, a Orlen szoruje po dnie. Zyski za drugi kwartał symboliczne w sytuacji, kiedy rok wcześniej to było sześć miliardów netto, za ten kwartał dwieście milionów w sytuacji, kiedy w rok wcześniej było trzy i pół miliarda euro. To są rezultaty państwa polityki. Teraz ten projekt, który złożyliście, chcecie sfinansować z pieniędzy pozabudżetowych.
Przywołał też ataki z przeszłości, jakie przeprowadzała partia Tuska na fundusz covidowy, z którego teraz sami korzystają. Poseł Kuźmiuk miał też pretensje o to, jak potraktowano przedsiębiorców.
Atakowaliście przez całe lata fundusz covidowy, mówiąc, jaki on jest fatalny, zły, zapożyczacie. Teraz bierzecie z niego pół, pięć i pół miliarda złotych. Przecież to są Himalaje hipokryzji. Himalaje hipokryzji. I proszę Państwa, chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że to, co oczywiście składacie, bo to jest, e, e, no, jakaś tam pomoc e, dla gospodarstw domowych, także dla samorządów dzięki poprawkom złożonym w ostatniej chwili, ale zostawianie przedsiębiorców poza tym systemem oznacza nakręcanie procesów inflacyjnych. To oczywiste. Nie wspomniałem o tym. Inflacja w marcu dwa procent, teraz już pięć procent, na koniec roku sześć procent.
Panie pośle, bardzo proszę konkludować.
Już ostatnie zdanie, panie marszałku.
To nie jest miejsce na wykłady.
Nakręcenie spirali inflacyjnej to także państwa zasługa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
W odpowiedzi na to poseł Koalicji Obywatelskiej Artur Łącki rozpoczął swoje przemówienie od przywołania poziomu inflacji, na jaki wprowadziła Polskę władza PiS. O dziwo zaatakował także Konfederację.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. czterdzieści osiem procent to skumulowana inflacja waszych rządów, a właściwie połowy rządów, dwadzieścia dwadzieścia trzy. czterdzieści osiem procent, panie pośle. czterdzieści osiem procent. Ja nie wiem, dlaczego Konfederacja cały czas zarzuca nam jakieś kłamstwa. Od wielu lat mówimy, że jesteśmy zwolennikami Zielonego Ładu. Będziemy go oczywiście zmieniać, będziemy go reformować, ale jesteśmy jego zwolennikami. Mówimy zawsze, że jesteśmy za dekarbonizacją. Więc nie wiem, dlaczego mówicie, że kłamiemy. Przecież jesteśmy za, dekar-, da-, za dekarbonizacją. Wy nie. Co wy chcecie Polakom zaoferować? Do tej pory to, co było, te, te elektrownie na, na węgiel, to, to jest dwudziesty wiek, dziewiętnasty.
Miał też pretensje do PiSu za to, jak regulowali ceny energii, gdy na przykład ceny gazu spadały.
Panie pośle, w dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, e, prąd z-, w-, wy-, wygenerowany z węgla było już tylko sześćdziesiąt przecinek pół procent. Nie siedemdziesiąt, nie siedemdziesiąt parę, tylko sześćdziesiąt przecinek pół procent. Za resztę odprowa-, odpowiedział, odpowiadał gaz i O Z E. Gaz taniał. Zastanawiam się, dlaczego nie taniała tak energia elektryczna.
O dziwo poseł Łącki zgodził się jednak ze swoim przedmówcą z PiS co do tego, jak jego własny rząd traktuje przedsiębiorców, a w szczególności tych mniejszych.
Panie ministrze, i tu do naszego podwórka. Może zamiast wymieniać, e, tylko wymieniać szefów spółek energetycznych, może warto byłoby zrobić komisję, nie wiem, e, sejmową do spraw spółek energetycznych i zobaczyć, jak oni zarządzają naszymi pieniędzmi. Bo my dostajemy po głowie jako politycy za to, że jest, że jest, e, drogi prąd, ale to przecież oni są odpowiedzialni za ten prąd tak do końca, a nie, a nie tylko my, prawda? Więc może to. Sprawa małych przedsiębiorców. Jeśli nie obejmiemy tarczą, bo trzeba ich teraz objąć, małych przedsiębiorców.
Panie pośle, bardzo proszę konkludować.
Ostatnie zdanie, panie marszałku. Jeśli nie obejmiemy tarczą małych przedsiębiorców, to to się odbije na podwyżce cen. No ludzie to zapłacą. Co z tego, że obejmiemy tarczą tylko, y, miesz-, y, tylko mieszkania?
Dziękuję bardzo, panie pośle, i zapraszam pana posła.
Przedsiębiorcy też muszą być objęci tarczą.
I to wszystko w tym odcinku. Czy zgadzacie się z interwencją marszałka Bosaka? A może to Marek Jakubiak lepiej podsumował tą sytuację? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć nasz kanał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.